Hej, z tej strony Agna28 i dziś, jak widzicie, opowiemy o World of Tanks Blitz, czyli o kolejnej darmówce na Steam. Opowiemy, ponieważ głównie opowie to nam Strażak12, który zgodził się, by zrobić z nim taki mini wywiad co do gry. On dłuższy czas gra w tą grę, uwielbia w tą grę grać i ma dużo do powiedzenia, więc zapraszamy.
Jestem strażak Sewizja105, mam 21 lat, pochodzę z Poznania. Interesuje mnie
Dziękuję, a teraz naprawdę?
Dywizja 105.
No to opowiadaj o World of Tanks. Czym się różni World of Tanks, a czym się różni darmówka World of Tanks Blitz?
Tak naprawdę to World of Tanks Blitz i World of Tanks to to samo, to... Co ja mówię? Są darmowe gry, jedna jest... Można ją pobrać na telefon, drugą grać na komputer tylko. Jedna jest jakby taka stara beta World of Tanks normalnego na komputer. Jakby z bety. Po prostu wszystkie czołgi.
Mhm. Czy warto grać w World of Tanks Blitz na Steamie?
Tak średnio ponad. No fajna gra jest, ale niektórych czołgów na przykład drzewka francuskiego nie ma. A na przykład teraz w nowym World of Tanks jest 1.17, to jest słowackie drzewko, francuskie inne.
A co to jest to drzewko?
Drzewko to jest po prostu od pierwszego tiera do 10.
Aha.
Czołgi artyleria, niszczyciel, czołg średni, light i czołg ciężki.
Czyli sobie można pograć trochę w World of Tanks Blitz na Steamie, ale lepiej grać ogólnie w World of Tanks.
Tak, ale też to jest tak, że World of Tanks Blitz zabiera mniej potrzebuje RAMu. Na przykład World of Tanks normalny z niskimi ustawieniami wystarcza mi, ja mam 4 GB RAMu, a World of Tanks Blitz z mocnymi ustawieniami wystarcza na 4 GB RAMu.
Aha, czyli jeżeli ktoś ma kłopoty z systemem, to lepiej jakby grał w Blitz.
No.
To nieźle.
No ale też jest to inaczej, że World of Tanks Blitz ma inną grafikę, starszą. Idealną na komórkę.
Czyli można to grać mobilnie.
Tak, na komórkę, na tableta, na wszystkie urządzenia mobilne.
A na jakim serwerze najlepiej się gra?
Na amerykański, bo jest tam kultura mocna.
W skali od 1 do 10 na ile oceniasz World of Tanks Blitz?
A z grafiką nawet jest, no tak średnio, ale nawet ładna jest, taka stara. Bym powiedział 6 na 10.
Aha, czyli warto zagrać.
No tak, jak ktoś ma słaby komputer, oczywiście.
Zawsze to jest jakieś granie, nie? W World of Tanks.
Jakieś plusy.
Tak. Jeżeli jak ktoś ma słaby komputer, to World of Tanks Blitz na Steamie.
Albo jak ktoś nie ma w ogóle komputera, to może na komórkę sobie. Ale to z oficjalnej strony Wargaming.
Z mojej strony mogę dodać tylko tyle, że no grałam trochę w tą grę i te czołgi są takie powolne, takie strasznie powolne. W reklamach pokazują super szybkie, niezwykle szybko strzelające czołgi, a gdy zaczynacie grać, to się okazuje, że po prostu no, tego. Także 6 na 10, które strażak powiedział, zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. Ale jeżeli ktoś chciałby zagrać, no bo w sumie jest to fajna gra, to polecam. Darmówka na Steam. <laughs> A ja się z wami żegnam i pa pa!